Te Deum laudamus. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała.
Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy.
Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy.
Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały, Tobie hołdy nieść pospiesza, męczenników orszak biały.
Ciebie poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła.
Niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste.
Tyś rodzica Syn z wiek wieka, by świat zbawić swoim zgonem, przyoblókłszy się w człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem.
Tyś poruszył śmierci wrota, skarbiej oścień w męki dobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie.
Po prawicy siedzisz Boga, ale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny.
Prosim słudzy łask niegodni, wspomóż obmyj grzech, co plami, gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami.
Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje.
Gdzie ładna dziewczyna, tam się chłopcy biją. Można hulać i trzeba. Nie wyjdzie za wszystkich, tylko za jednego. Hej! I wesoło rozkoło, o tak, tak.
Od samego ranka wito w ostrąga. Chłopoki, kiej tym psoki, spasiune jak nie wiem, nie? Dziewuchy, kiej malowanki. A kapela, nie próżnowa, do tramranki się rychtować.
I z Kielecka ognia gałązecka ziela. Nikt nie będzie widział mojego wesela, bo moje wesele za górami będzie. Na moim weselu siedmiu grajków będzie, bo moje wesele za górami będzie. Na moim weselu siedmiu grajków będzie. Hej! I bawimy się w to wesoło. Każdy na swojej desce. Będą skrzypce, basy, będzie harmonia. Będzie tam kto żywy do rana wywijał. I z Kielecka ładna gałązeczka ziela. Nikt nie będzie widział mojego.
Nas z siostrą tu nagraj, proszę bardzo.
I z Kielecka ładna gałązeczka ziela.
Super. Będziemy w gminie. No, idź tu jeszcze. A, proszę, no właśnie.
Brawo kapeli, brawo dla tych, co tak pięknie hulali, to tak aż się chciało grać. Fajnie hulocie, to się wam lepiej gro. Myślę, że są gotowe, towarzystwo, następna część występu. Zapraszamy. Wita brawo, bo naprawdę oni się mocno napracowali.
No to jak wywierka jest.
Ale słuchaj, ta dwie soboty to dobrze, że trenują, bo przecież o szesnastej będzie konkurs Łoberka. Także wolejta ćwicz, ćwicz, nie wstydź się. Będą nagrody.
Jak? Bransoletkę polecam tanią, bardzo ładne, piękne, czarne, męskie, damskie.
O, ale tutaj się interesów pootwierało u nas w gminie. Skąd dziewczyny jesteście?
Z Paradyża.
Naprawdę?
Tak, tutaj mieszkam.
Ła. Dobra, to teraz machacie mi, słuchajcie. <laughs> Super. No jest rękodzieło, jakby nie patrzeć, prawda?
Tak.
No właśnie, gdzie takie chlebki robią? Dobra. Gdzie takie dobre chlebki robią?
Grzymałowie.
W Grzymałowie. <laughs> A nie macie tu znaku, nie? Żadnego, że to Grzymałów?
No nie, nie, akurat nie.
Okej.
Następnym razem się postaram, tabliczka będzie.
O, to mają też kebaby? Wow.
Nie ma, no. Na przykład na wywiadówkę, to wszystko nagrywa.
Słuchajcie, no. Wow, wow, wow.
Przychodził, łopocniok przychodził, brat jego i mój kochanecek nie wymówił tego.
No nie kawał pieruna? Powiedz mi, powiedz Marysiu moją, którędy wchodzili, jak nie byłem ją.
Łopocniok oknami, brat jego szparami, a mój kochanecek otwartymi drzwiami.
No ja zabiłem wszystkie deski i powyrywał pierun jeden. Powiedz mi, powiedz Marysiu moją, co oni robili, jak nie byłem ją.
Łopocniok pił wódkę, brat jego pił piwo, a mój kochanecek ze mną dokazywał.
I znowu beze mnie, to pieruny pijory. Mańka, bo ja się nie będziesz piła. Powiedz moje, powiedz Marysiu moją, gdzie oni sypiali, jak nie byłem ją.
Łopocniok na ławie, brat jego na przypiecku, a mój kochanecek ze mną na łóżecku.
Ciekawe, co tam miał w spodniach. Powiedz mi, powiedz Marysiu moją, czym się przykrywali, jak nie byłem ją.
Łopocniok olszyną, brat jego brzeziną, a mój kochanecek ze mną pod pierzyną.
No, teraz sprawdzę tę pierzynę, czy nie ma jakichś plam tam na niej. Chłopy, tak macie z kobietami, pojedziecie na wczasy albo tam gdzie zaro, pod pierzynę puszczają pieruny. W ciemnym lesie ptosy. Siedź se, Maryśko,
Prawda, Józef? Jest Józef Walczyk, który filmuje, później będziemy się mogli oglądać na Facebooku. Nasz przyjaciel, pan redaktor Józef Walczyk.
Który chcesz? Ptaszka, różyczki ludowej.
W dolinie siedziała dziewczyna, była piękna jak różany kwiat. Tam nad Wisłą w dolinie siedziała dziewczyna, była piękna jak różany kwiat. Maki i róże zrywała sobie. Dum, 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 maki i róże zrywała sobie. Wiła wianki, rzucała je do parującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody. Wiła wianki, rzucała je do parującej wody, wiła wianki, rzucała je do wody. A gdy ona nad Wisłą te wianki wiła, przyszedł do niej marynarz młody. A gdy ona nad Wisłą te wianki wiła, przyszedł do niej marynarz młody. Miła, ach miła, chodź ze mną we świat. Dum, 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 miła, ach miła, chodź ze
Jaka zupa była?
Bardzo pyszna. Koło gospodyń wiejskich.
Uuu, jeszcze się ostało trochę. Proszę, proszę. No i jak? Dobre czy nie? Dobre. No to wspaniale, wspaniale.
Trochę zimne, no bo wiadomo.
<laughs> Dziewczyny mają ciężkie popołudnie, klientela.
Popołudnie, naprawdę.
No nie? Pełen profesjonalizm.
Mówię, że największe powodzenie ma
No, wspaniale.
W jeziorze, ciulajla, ciulajla, la. Jedna jedna spać nie może, ciulajla, ciulajla, la. A ty stary, nie kręć gitary, ciulajla, ciulajla, la. I odbijamy. Nie zawracaj kontrabary, Paloma, paloma, jak pięknie melodia zapłynie. Paloma, paloma, ja śpiewam o swojej dziewczynie.
Nie kochał już mnie.
Paloma.
Ach, na próżno, na próżno czekałam, a ten chłopak nie kochał już mnie. Poznał miłość ogromną, szaloną, w samym smutku pozostawił mnie. Ojciec pyta, dlaczego, dlaczego noszę szale zimą, latem we śnie. Ojciec pyta, dlaczego, dlaczego noszę szale zimą, latem we śnie.